I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive.
Cześć, ja jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Elden Ring. Gramy w kooperacji z MonsunNinja.
Siema.
Jesteśmy w Pogrobnie. Tu przy tym drzewie znajduje się studnia rzeki Siofra. I tą lokację teraz planujemy eksplorować. A to ruszamy. Pozbieramy przedmioty, zobaczymy, co nas tu czeka. Nie mam zbyt dobrych wspomnień z tą lokacją, bo strasznie szybko tu wszedłem, przechodząc pierwszy raz grę.
No jeszcze są ci przeciwnicy, nie? Którzy w grupie się rzucają centralnie.
No. Wyzbieram przedmioty. Oglądałem ostatnio trochę Sekiro sobie na YouTubie, jak grali. No uwielbiam tą grę, nie? Ale niektórzy mają taki pomysł na bossów, taką cierpliwość i opanowanie, nie? Że normalnie jak ja oglądam, to jestem pod pełnym wrażeniem.
Nie no, jak tam przechodziłem, przechodziłem za którymś tam razem, to te, wiesz, też na spokojnie podchodziłem, ale no do jednego bossa nie umiem podejść na spokojnie.
Który to boss?
Małpi strażnik.
O, o złapał mnie. I przebił. Ja powiem ci tak, ja największy problem, problem miałem z Ishinem, nie? Na samym końcu z Ishinem. To był największy problem, jaki miałem w tej grze, nie?
A z tym, co ma trzy te...
Tak, trzy. Ten najpierw walczysz z Genichiro, a później dopiero z nim, nie? To był największy problem. Złota stonoga. A tu z konika, tak? Z góry. Nie no, ale jak ja oglądam, jak on walczył z tym, z sową, ale tym ze wspomnienia. Zużywając w sumie podczas całej walki z nim dwie tykwy do leczenia. No powiem ci, że wymiatał, nie? O.
No ja czasem nie, widziałem niektórych, że centralnie samo parowanie, nie? Używają.
No. Na tym się, na tym się opiera cała gra, nie?
No.
O ty. Jeśli opanujesz do perfekcji, no to nie ma, nie ma na ciebie mocnych.
Albo to, y, ta kombinacja y, tych narzędzi, nie? Że jed, raz tego, raz tego, raz tego. Używają non-stop, nie?
No ale to już specjalnie, specjalnie wytrenowano od początku grania. Ja nigdy nie, nie byłem fanatykiem tego, żeby ogrywać grę w taki sposób, nie, że od początku, wiesz, idę w zaparte pod jedno i tylko to robię i tam ćwiczę. Ja lubię zmiany, lubię urozmaicenia w tych grach, no.
No tam widzę, że masz armię.
Mhm.
To już idę do ciebie. No, zanim ja dobiegnę do ciebie,
Już jest po armii.
to już jest po armii.
To znaczy, że żadnego przedmiotu nie pominąłem.
Nie wiem, moim zdaniem Sekiro to jest jedna z lepszych gier, które wyszły. I naprawdę jest wyzwaniem, nie?
No bo wtedy e, to jest pierwsza gra, w której było tak głośno, żeby dodali łatwy tryb gry, nie?
No, <laughs> szczerze, pierwszy ten mini boss, który jest ten generał, tak? Ten, który stoi. Co możesz pierwszą kropkę z życia zabrać mu z dachu, a drugą musisz walczyć, nie?
No, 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 no.
No to przecież on był takim problemem na początku.
A później ten, ogr, nie?
No, dokładnie. Dokładnie. Chociaż już na ogra tam wiesz, no jednak jak używałeś oleju i wiedziałeś, że możesz go podpalić. O, no jest. I jak dobrze widzę, jest tutaj. O, ale zbufował się.
Dobra, już idę.
Uuu. Leczymy się, kolego.
Mhm. Ale mu krwawienie weszło. No co jest?
Zatruło go? Zatruło. Ucieka do większej liczby przeciwników.
Nie, tam już jest winda.
Jest.
Dobra.
Dobra, trzeba tak wykończyć.
Powiem tak, plan miał dobry, ale wykonanie beznadziejne.
No bo miejsce mu średnie trafiło chyba na tą broń.
Yy,
To...
nie, no broń, broń była spoko. Yy, poczekaj jeszcze, chodź tutaj.
Czyżbym coś ominął? A, tak, bo tam jest ten żuczek. I posąg.
I tu jest żuczek. Gdzie uciekasz, żuczku? Lecę do ciebie. Przedmiot. I w tej lokacji już mi normalnie działa pad i kamera. Nie, nie mam żadnych opóźnień, nic.
No, tamta lokacja to była pechowa, nie? Ta kopalnia.
Coś było w niej. Przed tobą dół. No dół. Jak do tego dołu teraz.
E, tutaj, z tej strony zeskocz.
Mhm.
Na piętro niżej.
Żebym teraz się nie zabił, nie?
Zrobię ci miejsce.
O ja. Nie zebrałem przedmiotu. Szybki speedrun.
To ja na ciebie zaczekam.
Spoko. Nie pamiętasz, co tu jest?
Eee, czekaj, mam to na końcu języka. Ekwipunek. Zobaczę sobie, może sobie przypomnę. Jaki... Nie, chyba czar nie. Hmm. Nie, nie, nie powiem ci.
Dobra, to chwilę. Chwila i jestem. Chyba że znowu gdzieś nie trafię i znowu spadnę. Tu i tak to skakanie idzie mi lepiej niż w Lords of the Fallen. Tam to miałem... O, dawno nie miałem tak słabego skakania w grach.
<laughs>
I marynowana srebrzysta łapka ptaka. To jest chyba od run, nie? Nie, od, od przedmiotów jest srebrna, a złota jest od run. Czekaj, czy odwrotnie?
Nie, jest tak jak mu- mówisz, że złoto jest od run.
No złota od run właśnie, bo tak mi się wydawało, że ten sposób na tego smoka, nie? Że jest właśnie... Z, wkładasz sobie złotą łapkę, tłuczesz go prawie do samego końca i na końcu zjadasz łapkę i ostatni cios zadajesz.
Mhm.
Tam nie wiem, bo tam był też sposób chyba, że widziałem, że wczytywali grę, tak? I smok się odradzał, nie?
A to chyba przed jakimś e, tym patchem tak było.
No ale szczerze, jaka jest przyjemność z gry, gdzie od razu na początku robisz cheata, że ci się wczytuje tam, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy run chyba oddawał, czy osiemdziesiąt. Hmm. Chroniące piguły. Piguły zawsze dobre. Czekaj, miałem utworzyć sobie te nożyki do, do zatruwania. Dobra. Styknie.
Mm, tutaj skarb jest pod mostem.
No właśnie. Tak mi się coś wydawało. Wątroba. Też się przyda. O, jest i krab. Powiem Ci, że dla mnie ten etap gry, tutaj te rzeki Siofra, jest trudniejszy niż później ten etap z mrówkami, nie?
No, mrówki były dla mnie, według mnie mru- mrówki były gorsze.
Tak? A ja nie, ja nie miałem właśnie problemu z mrówkami. I widzisz, i to jest fajne, że każdy ma inny odbiór tej gry. Tak jak oglądam kanał na YouTubie i on gra w God of War'a na najwyższym poziomie trudności. I widzę, że bije teraz berserków akurat w dwójce w God of Warze, nie?
Mhm.
Ja mówię, że ja miałem straszny problem z berserkami. Ja w pierwszym God of Warze Valkyrie to lajcik, tak samo tutaj Valkyria to lajcik, a nie miałem problemu z tymi. Z berserkami. Miałem problem z berserkami, a on mówi, że nie. Valkyrie dla niego są o wiele trudniejsze, a berserkowie to jest...
No ja z berserkami też miałem trochę taki mały problem, muszę powiedzieć.
Ja to straszny. Pierwszy raz przechodząc tą grę, pierwszy raz jak grałem sobie, to odpuściłem sobie, żeby nie psuć sobie zabawy z gry, nie? Jest mapka. Mhm. Ale przyznam, że to wyzwanie, które dodali w Valhalli, to jest całkiem inny poziom w tej grze.
No i z tego co czytałem, został ciepło przyjęty dodatek.
Bardzo, bardzo sobie chwalą ludzie to, że jest wyzwaniem, nie? O, tam jest przedmiot na dole. Wyzwaniem, no i przede wszystkim to, że to było darmowe, to nie było na siłę, wiesz, bo to jest krótkie. Teoretycznie na upartego jak przechodzisz za pierwszym razem wszystko i nie giniesz, to trzy godziny jesteś w stanie go zrobić i... No ale dla mnie największym plusem jest to, że jest mowa już o remake'u, bo chyba nie remasterze, pierwszych trzech części oryginalnej trylogii.
Mhm, to te, to słyszałem też.
I tu może być już zabawa, nie? Bo jakby zrobili na takiej samej zasadzie, jak jest właśnie yy, część nordycka, te same tryb walki tego, mogło być super, nie?
Ale myślę, że pójdą w, w oryginał taki, jaki, jaki jest.
Tak mi się też wydaje, hack and slasha typowego. Futrzane nogawice i książka z przepisami płatnerza.
Chociaż tak jak dobrze się przyjęła ta część nordycka, to może i mechanika przede wszystkim tej części, to może będą chcieli właśnie pozostać przy niej, nie? Silnik gry mają gotowy, bo naprawdę gra moim zdaniem wygląda rewelacyjnie, nie?
No, to, to graficznie rob, robiło furorę, nie?
No, dlatego może, może zobaczymy, no. Zobaczymy, co wymyśli Santa Monica Studio.
No i ten styl prowadzenia, nie? Gdzie jest kamera ciągle na jednym ujęciu, tak można powiedzieć.
Na prawym ramieniu bohatera, nie? Praktycznie.
No. Ale wiesz, w ogóle zero cięć jest.
Tak, tak, bo wszystkie ekrany ładowania są robione tym, że o jest ten, yy, Kratos się przyciska przez jakąś szczelinę czy coś, nie? To jest fajne, to mi się podobało bardzo.
Tak.
Hmm. Piorunki. Patrz, nie mogę go trafić. O. Nic mu nie robię. No dobra. No jest.
O, lalka nas atakuje.
Semit Serif. Nie mam many. Jest, tu był przed nami, wiesz, pojawił się.
Uważaj, krab po prawej.
U. To nie pykło?
Nie, krab mnie rozwalił. No i przy...
Spoko, wracam do punktu łaski.
I przy okazji te piorunki mnie...
No te piorunki właśnie. On się gdzieś tutaj pojawił. O patrz, krab przyszedł za mną do punktu łaski.
Dobra, znak postawiony.
Nie widzę go.
Może nas po prostu obserwuje.
Tak, bo to taka lokacja. O, jest. Idzie. Leci.
Czekaj, może się przywita.
No, nakłada efekt na broń. Nie.
A, wezwanie rzucił.
Czekaj, trzeba się uleczyć. Na full H P i lecimy.
A poczekaj, ja się nie będę wtrą- nie będę się wtrącał.
Koniec.
Jaki status nakłada?
Yy, krwawienie. Albo zgniliznę, bo szczerze to tak... O, leczy się.
Dobra. No to...
No sam chciał, nie?
No kolego, gdybyś się nie leczył, to by był pojedynek jeden na jeden.
No niestety. Pójdźmy teraz tu i zróbmy te olbrzymy. I tu jest kolejny chyba filar, jak dobrze pamiętam. No i tu przedmioty do zebrania na koniu są, nie?
E, tak.
Chociaż tak można zaskoczyć. Bo tu już nic nie będzie, czy będzie? Jest przedmiot. Czy będzie to szkarłatny liść? Nie, kolczasty łuk. O, to ciekawy. Idę, idę, bo już widzę, tam coś tam lata do ciebie. Uuu. O ty. Patrz.
Topór z kości żuchwy. O.
I tutaj wzdłuż tej ścieżki. Nie?
I tak, i tam jest przedmiot, do którego trzeba skoczyć na koniu. Będę musiał zrobić to solo. Tam się też pojawiasz i walczysz z rycerzem Tygla, nie?
Tak, ale to jest z, wtedy z tych czterech dzwonnic, nie?
Tak, tak, tak.
O, właśnie widać tamto miejsce.
A tu jest właśnie. No, o, strzelasz.
O, zobacz, kolejna gromadka idzie.
Tak, możemy iść odpalić punkt łaski na środku mapy. I na tym zakończymy chyba ten odcinek, nie? Żeby też nie przedłużać, bo tutaj jeszcze jest dużo przed nami.
Jasne.
I tu, jak dobrze pamiętam, ta winda, która jest na koniec, którą tam się odblokowuje, to ona w cealid chyba wyjeżdża, nie?
Tak. Ona centralnie, powiem ci szczerze,
Przed tą areną taką, gdzie tam tych trzech... Yy... Się przed areną, no kawałek przed tą areną, gdzie te trzy zjawy, co walczysz z nimi, nie?
zjawę albo gargulce, nie? Bo ona jest w tym wąwozie.
No, no w wąwozie.
Musisz chyba
I, no i przechodzisz kawałek i tam masz zaraz ten...
tę koloseum, tak można powiedzieć.
Koloseum, koloseum, no. O. Patrz.
Czekaj, biegnę do niego już.
Tam też na górę trzeba będzie wejść, bo tam trzeba będzie się teleportem przenieść, nie? Żeby zrobić bossa tej, opcjonalnego bossa tej lokacji. Nie? Kojarzysz?
Tak, tak, dzisiaj właśnie go pokonywałem.
Całkiem dużo dzisiaj chyba robiłeś, co?
Nie, to mało, tak można powiedzieć.
Tak, mało. Dobra, jesteśmy sobie przy punkcie łaski, nie? Można przebiec. Tu mamy kolejny filar.
No i super. I mamy całkiem pokaźną część jeziora zrobioną. Trzeba będzie tylko wrócić, zrobić tę górę, nie? Tego z kwiatkiem, to miejsce z kwiatkiem, tego kupca. Dobra. To w tym odcinku na tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki i komentarze i do następnego. Cześć!
PlayStation.